Analiza indeksów. Witam Państwa dwudziestego lipca. Od wtorku nagrywałem wówczas dość długi komentarz wideo. Sytuacja techniczna wykresów nie uległa dużej zmianie. W przypadku WIG-u dwadzieścia cały czas popyt ma problemy z pokonaniem oporu dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedemdziesiąt sześć. W tej chwili odnotowujemy wzrost aktywności podaży, natomiast no nie jest to jakiś decydujący ruch, który no, mógłby już zostać odczytany jako próba negacji całego impulsu wzrostowego zainicjowanego w rejonie dwa tysiące dwieście trzydzieści osiem do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. W tym kontekście, jeśli chodzi o WIG dwadzieścia, obserwowałbym strefę dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzysta siedem, zbudowaną między innymi na bazie sześćdziesiąt jeden i osiem całej tej pokazywanej w tej chwili podfali wzrostowej. Tak jak sugerowałem we wtorek, negacja wymienionego przedziału to już duże prawdopodobieństwo ukształtowania się na wykresie złożonego prowzrostowego układu A, B, C, D. To D wypadłoby wówczas poniżej węzła dwa tysiące dwieście trzydzieści osiem do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, no ale póki co jest to cały czas scenariusz alternatywny. Popyt zachowuje przewagę, choć z drugiej strony może trochę niepokoić brak zdecydowania byków właśnie w obszarze dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedemdziesiąt sześć. Warto nadmienić, że dzisiaj dla odmiany wykazujemy się również słabością względem bazowych rynków Eurolandu. Na kontraktach znaleźliśmy się z kolei w rejonie majowego maksimum cenowego, czyli poziomu dwa tysiące czterysta pięć. Przez kilka dni dość istotną rolę na wykresie intradayowym pełniło zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć. Można powiedzieć, wykres odbijał się od tego poziomu. Dzisiaj w porannej fazie handlu doszło do jego przełamania, no ale jednak bykom zabrakło konsekwencji. Ten jakby cel w postaci testu dwa tysiące czterysta pięć nie został zrealizowany i w tej chwili, o czym wspominałem przed momentem w kontekście analizy WIG dwadzieścia, odnotowujemy wzrost aktywności podaży. Widać to dokładnie na wykresie w skali sześćdziesięciominutowym. W efekcie doszło już do dość wyraźnego naruszenia intradayowej strefy wsparcia dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć. Większe znaczenie na pewno posiada tutaj obszar dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć.
Do niedawna ta strefa pełniła rolę oporu, potem przeobraziła się w zaporę popytową i w tej chwili z racji zniesień wewnętrznych grupujących się w tym korytarzu cenowym, oczywiście zniesień wewnętrznych wytyczonych na bazie tych historycznie istotnych punktów zwrotnych, łatwo sprawdzić, że dość istotne poziomy koncentrują się właśnie w przedziale pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć. Nadal ten węzeł uwzględniałbym na wykresie, traktując go jako no, zdecydowanie istotniejsze wsparcie niż naruszony dzisiaj kilkadziesiąt minut temu obszar dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć. Stąd prosty wniosek, że jeśli również bykom nie udałoby się wybronić przedziału pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy, otrzymalibyśmy wówczas no, już taki sygnał słabości rynku mogący stać się zachętą dla podaży do ponowienia ataku. I w takiej, w takiej sytuacji negacja, trwała negacja z uwzględnieniem ceny zamknięcia obszaru pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć to możliwość rozwinięcia się ruchu spadkowego z opcją testu już wtedy bazowej zapory popytowej dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy dwadzieścia osiem, wytyczonej między innymi na bazie sześćdziesiąt jeden i osiem. W pobliżu przebiega z kolei ta niebieska median line. Te elementy tworzą silne wsparcie techniczne. Więc na razie tym pierwszym takim niepokojącym, wstępnym wskazaniem słabości jest wspomniane naruszenie siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć. Jeśli w drugiej części sesji jednak, czy też w końcówce kontrakty znalazły się ponad tym zakresem, no to można powiedzieć, że sygnał zostałby anulowany. Na pewno, tak jak nadmieniałem przed chwilą, nie jest to jakiś kluczowy przedział wsparcia Fibonacciego, większe znaczenie posiada pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć, a kluczowe dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy dwa tysiące trzysta dwadzieścia osiem. Indeks DAX też bez nowych wskazań ważną rolę odgrywa w ujęciu krótkoterminowym obszar dwanaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt, dwanaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt. Jego przełamanie, no to możliwość już wówczas ukształtowania się formacji A B C D, układu symetrycznego. Wspominałem o tej formacji właśnie w komentarzu wtorkowym. Projekcje wypadają dokładnie w węźle dwanaście tysięcy czterdzieści cztery, dwanaście tysięcy siedemdziesiąt osiem. Dzisiaj konferencja Europejskiego Banku Centralnego, niedługo zresztą się zaczyna, więc no, ta okoliczność może na pewno wpłynąć w dużym, czy też informacje przekazywane podczas tej konferencji mogą wpłynąć na zachowanie euro-dolara, a to z kolei w jakimś stopniu na zachowanie na przykład indeksu niemieckiego. Silny euro-dolar, wiemy to z obserwacji historycznych, no nie jest takim czynnikiem wspomagającym zachowanie indeksu DAX, więc gdyby doszło do osłabienia euro-dolara, mogłoby to znaleźć pozytywne przełożenie na niemiecki indeks. W każdym bądź razie, już abstrahując od tych kwestii technicznie, problemem jest na pewno ten węzeł średnioterminowy dwanaście tysięcy siedemset trzydzieści, dwanaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt. Dopiero jego negacja no, trochę wyjaśniłaby sytuację, bowiem no, byłby to jednak sygnał korespondujący z dominującym cały czas w ujęciu średnioterminowym trendem wzrostowym. Natomiast negatywne wskazanie to negacja układu symetrycznego A B C D, czyli przedziału wsparcia dwanaście tysięcy czterdzieści cztery, dwanaście tysięcy siedemdziesiąt osiem. W pobliżu, jak widać, przebiega również linia czerwona, linia kanału. Nie ma to może aż tak dużego znaczenia. Większe znaczenie ma ta zielona linia kanału, wiarygodna, wytyczona w oparciu o no, kilka punktów zaczepienia, więc ona przebiega w pobliżu czterdzieści cztery siedemdziesiąt osiem. Negacja takiego wsparcia, yy, przepraszam, yy, to już duże prawdopodobieństwo rozwinięcia się ruchu spadkowego na rynku niemieckim. No i S and P, yy, mocny indeks, wczoraj nowe maksima po przełamaniu dwa tysiące czterysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy, jak widzimy, ta strefa zgodnie z zasadą zmiany biegunów rzeczywiście przeobraziła się w zaporę popytową. To jest często obserwowane zjawisko. No i zbliżamy się konsekwentnie do długoterminowego oporu dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć, dwa tysiące pięćset dziesięć. Bardzo charakterystyczna strefa, wiele już o niej opowiadałem. Tutaj spodziewam się wzrostu aktywności podaży. Na razie jednak no, trudno mówić o konkretnych sygnałach słabości, wręcz przeciwnie, popyt konsekwentnie dyktuje warunki gry. Uaktualniłem na wykresie strefy wsparcia, bo wczoraj nowe maksimum cenowe, więc jest to punkt odniesienia dla techniki grupowania zniesień, więc w tej chwili już pomijając strefę czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy, która cały czas ma prawo pełnić rolę wsparcia technicznego, większe znaczenie posiada węzeł dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć i kluczowa, kluczowa w ujęciu krótkoterminowym zapora popytowa to dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące czterysta trzy. Dziękuję bardzo.